Klaudia Sedlaczek-Hebda, witam Państwa bardzo serdecznie w czwartek dwudziestego dziewiątego stycznia. Czas na informacje z miasta Jaworzna. Zapraszam na Jaworexpress. Choć rondo na skrzyżowaniu ulicy Olszewskiego z drogą krajową siedemdziesiąt dziewięć w Jaworznie wygląda na gotowe, to jednak wykonawca musi dokonać poprawek przy podbudowie. Do tego czasu ruch odbywa się tam przy sygnalizacji świetlnej. Finał inwestycji wartej około trzech milionów złotych planowany jest na koniec lutego.
Chociaż rondo powstające na skrzyżowaniu ulicy Olszewskiego z drogą krajową siedemdziesiąt dziewięć wygląda na ukończone, to jeszcze trzeba zrobić poprawki. Firma czeka na odpowiednią pogodę, temperaturę, aby je wykonać. Jak udało się nam dowiedzieć, po sprawdzeniu terenu budowy okazało się, że trzeba wykonać kilka prac dotyczących podbudowy, aby nic się nie rozchodziło. Aby było to zrobione efektywnie, potrzebna jest odpowiednia temperatura i pogoda. Według pierwotnych planów finał tej przebudowy jest przewidziany na koniec lutego. Na ten moment ruch w tym miejscu jest sterowany sygnalizacją świetlną. Kierowcy, którzy jadą w stronę Chrzanowa, przyjeżdżają lewą stroną ronda. Ruch odbywa się płynnie. Jedynie w godzinach szczytu, kiedy mieszkańcy jadą do pracy i z niej wracają, tworzą się dłuższe sznury samochodów. Końcem września dwa tysiące dwudziestego piątego roku rozpoczęły się prace związane z budową ronda na skrzyżowaniu ulicy Olszewskiego z ulicą Jana Pawła drugiego, czyli drogą krajową numer siedemdziesiąt dziewięć. Głównym powodem przebudowy skrzyżowania na rondo było podniesienie poziomu bezpieczeństwa, jak również upłynnienie ruchu.
Za nami wielki finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Jaworznie. Centrum działań była Galeria Galena, gdzie stanęła finałowa scena. Ale oprócz oglądania występów jaworznianie mogli wziąć udział w wielu pokazach czy atrakcjach przygotowanych przez wystawców i partnerów, a dodatkowo skorzystać z wydarzeń towarzyszących na Sosinie.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy!
Co tutaj się dzieje? Tutaj się dzieje bardzo dużo rzeczy. Właśnie weszliśmy do wody, mieliśmy morsowanie pierwsze, tak zaczynamy całe wydarzenie.
Ta woda jest bardzo ciepła. Te serca, które ci ludzie mają, bardzo rozgrzewają tą wodę, także nie odczuwamy zimna w tej wodzie w ogóle.
Teraz mamy balię, mamy seanse saunowe z saunomistrzami. Będą przez cały czas, aż do wieczora. Tam mamy samochody R C. To są takie modele samochodów jeden do dziesięciu, można nimi sterować, jest specjalny tor przeszkód. Mamy też grę terenową, tam mamy wioskę piracką z prawdziwymi domkami, <laughs> nawet harcerze zbudowali. Mamy e, przekąski, słodycze, grilla, zupy na rozgrzanie.
No, dla wolontariuszy jest bardzo dużo dobrego jedzenia, ponieważ wystartowaliśmy najpierw z gorącą zupą pomidorową, później Matarello przywiozło niesamowicie smaczną pizzę. Czekamy jeszcze na bigos, a na koniec będziemy serwować zupę gulaszową, także dla każdego coś dobrego.
Na dzisiaj przygotowaliśmy wystawkę. Będzie też strzelnica, aktualnie jeszcze czekamy na materiały, żeby je przygotować. Tam w namiocie jeszcze mamy, jakby to powiedzieć, farbki do malowania. Tutaj ogólnie są repliki Airsoft Gun. Są to repliki zasi- zasilane prądem lub gazem na takie plastikowe kul- kulki. Kaski to są też repliki wykonane do, z dobrej jakości materiałów. Jak widać, nie są one takie cienkie, ważą też swoje, więc są w miarę odwzorowaniem prawdziwego sprzętu wojskowego. Staramy się szerzyć patriotyzm tutaj lokalnie w mieście. Też staramy się wspierać WOŚP jak możemy.
Dzisiaj mamy w ofercie coś dla młodszych i starszych. Dla młodszych warsztaty kolorowanki, personalizowane torby z logiem B C T. Dla starszych konsultacje, porady behawioralne. Wyjaśniamy dzisiaj, jakie szelki najlepiej zakupić dla swojego psiaka. Mamy tutaj przedstawiony kaganiec fizjologiczny, który jest najzdrowszy, najbezpieczniejszy dla naszego psiaka. Także kilka słów, jak dbać o naszego psiaka, jak funkcjonować z naszym psiakiem, żeby wszyscy byli zadowoleni, zarówno zwierzęta, jak i ich właściciele.
Cześć wszystkim. Przygotowaliśmy przede wszystkim strefę budowania dla dzieciaków, gdzie można siąść, budować w zasadzie co tylko dusza zapragnie, chociaż czasem sugerujemy, żeby dzieci zrobiły serduszko dla orkiestry. I czasami się sprawdza. I mamy również taką małą wystawę z zimowej wioski Airbricks Family z najświeższym zestawem, można powiedzieć, że jeszcze jest ciepły dom Kevina, czy dom McAllisterów. E, no, z kultowej komedii chyba każdy zna. E, wiadomo, po wiosce, wiadomo, musi jeździć pociąg, więc u nas też jeździ. E, I dookoła gadżety dla dzieciaków, naklejki, wizytówki, na zakładki, można wszystko zabierać. I oczywiście też już mamy serduszko z klocków dla orkiestry zrobione.
Na wstępie to witaj orkiestro, witaj Jaworzno! Przyjechaliśmy tutaj zachęcić, pokazać specyfikę pracy ratowników górniczych. Zapraszamy dzieci, dorosłych, żeby zobaczyli, na czym polega ta praca, czym dysponujemy, na co mogą ich rodzice pracujący w kopalni liczyć. W tym autokarze znajdują się aparaty, które są używane przez ratowników podczas akcji ratowniczych i pełne wyposażenie. Jeżeli zadzwoni dzwonek, wsiadamy do tego wozu, jedziemy nieść ludziom pomoc i ratunek, zgodnie z zasadami Krzyża Maltańskiego.
Ile tutaj dzisiaj kółek y, skręciliście i jak się dzisiaj bawiliście?
Myślę, że nikt nie wie, ile kółek dzisiaj przejechał. No wszyscy jeżdżą dla zabawy, no ale świetnie tu jest, mam pełno tutaj kolegów fajnych i ogólnie bardzo lubię na, na crossach jeździć tutaj.
Co tutaj zaprezentowałeś?
Że jeżdżę na motorze i że daję, że każdy daje pieniądze i daje to tamtym chorym.
Dlaczego warto pomagać Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy?
Bo to pomaga w szpitalach, niektórym dzieciom i można przeprowadzać operacje w Polsce, a nie za granicą.
Inne dzieci potrzebują pomocy, nie tylko dzieci, tylko też dorośli w różnych szpitalach.
Bo to jest dobre.
Warto pomagać orkiestrze, bo dzieci chore dzięki temu y, mogą zebrać potrzebne pieniądze na ważne operacje.
Akademia Pitbike chciała pokazać mieszkańcom Jaworzna, jak można się fajnie bawić. No tutaj mamy dzieciaki w granicach od ośmiu do, do piętnastu lat.
Po raz który gracie z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy?
Piąty raz.
I jak jest?
Myślę, że jest co roku fajniej.
Czy w przyszłym roku też będzie was można tutaj zobaczyć?
Jeśli się wszystko na to pozwoli, to oczywiście.
Dla uczestników mamy przygotowany pluszowy oddział ratunkowy, czyli nasz autorski projekt skierowany stricte dla dzieci małych, jak i tych większych. Natomiast dla dorosłych i dla troszkę większych dzieci, nastolatków mamy przygotowanego fantoma, na którym mogą się uczyć pierwszej pomocy. Dzieci mogą się przebrać za ratowników, mamy przygotowaną kurtkę ratownika medycznego, a także zestawy naszych hełmów taktycznych, które wykorzystujemy podczas różnych zdarzeń, a także wydarzeń takich jak właśnie dziś.
Prezentujemy druk ścienny. Na ścianie powstają e, obrazy związane z WOŚP-em. Chcieliśmy, aby e, dzisiejsze wydarzenie było wyjątkowe i uwiecznić na, na tej ścianie po prostu kilka grafik związanych z wydarzeniem. E, lubimy pomagać, dlatego pomagamy waszym wnętrzom zmieniać się na lepsze, na to, czego potrzebujecie, więc e, przyjdźcie do nas, porozmawiajmy o tym, jak sobie to wyobrażacie i na pewno będziemy w stanie coś dla was przygotować.
Nie doradzamy, ale opowiadamy o tym, czym jest sąd, czym jest zawód sędziego, co robimy, czego mo- co możemy, czego nie możemy, jak się stać sędzią, jakie stroje, stroje urzędowe nosimy, jak wygląda sala rozpraw. No w zasadzie jest bardzo dużo pytań i jesteśmy na nie całkowicie otwarci, nie doradzamy, tak, bo tego nie możemy robić, ale staramy się opowiadać o naszej pracy, o sądzie, o sędziach.
Jesteśmy tutaj dla mieszkańców, można sobie porozmawiać z prawnikami, z mediatorami. Mamy przygotowany quiz, więc jeśli będą osoby chętne, to również będą nagrody tutaj dotyczące wiedzy konstytucyjnej. Także serdecznie zapraszamy.
Tutaj mamy ofertę najlepszych kierunków, mamy ofertę e, studia prawno-administracyjne, mamy studia inżynierskie, na których jest oczywiście informatyka, logistyka, transport. E, mamy studia społeczno-humanistyczne, w których jest psychologia, bezpieczeństwo narodowe, a także studia z obszarów nauk o zdrowiu i naukach medycznych, czyli oczywiście kierunek lekarski i fizjoterapia.
Warto wybrać Akademię W S P w Jaworznie, ponieważ jest to druga niepubliczna uczelnia w Polsce, a także mamy tutaj takie kierunki jak logistyka, zarządzanie oraz informatyka.
Mamy dla Państwa oprócz oferty dla studentów, mamy też Uniwersytet Trzeciego Wieku i Uniwersytet Dziecięcy, który od niedawna już działa, także zachęcam do wzięcia ulotek i zapoznania się z programem.
Psy służbowe, użytkowe, czyli takie, które tu dzisiaj Państwo widzą. Są to psy ze specjalnego typu i szkolone pod specjalnym kątem do pewnych zadań. Wydajemy teraz komendę siad. Siad. No pan Sebastian tu już sztuczki robi, czaruje. Sam jest psem naprawdę szybkim, energicznym, zwinnym. Hop, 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 hop. Brawo dla Rosity. Hop, hop, hop. Super.
Zachęcamy tutaj wszystkich do rejestracji jako dawca szpiku kostnego, żeby się zarejestrować do bazy danych, ponieważ no, kiedy nasz bliźniak genetyczny zachoruje, to wtedy możemy uratować komuś życie i tak naprawdę mało mamy takich szans w życiu, żeby uratować komuś życie. Dlatego zachęcamy wszystkich młodych, szczególnie ludzi, do tego, żeby rejestrować się, bo jest to no, naprawdę coś fajnego, co możemy w życiu zrobić.
Co prezentujemy? Prezentujemy przede wszystkim sami siebie i nasze maszyny, yy, a także no co, pomagamy, tak? Staramy się pomagać, żeby, żeby pomóc dzieciakom.
Yy, to znaczy dzieciaki chcą bardzo yy, porobić zdjęcia, siadać na maszyny w kasku lub bez kasku, no i to robimy.
Jak długo już działacie w Jaworznie jako klub?
Dwa lata. Dwa lata będzie w maju.
To jest to nasza druga orkiestra i mam nadzieję, że nie ostatnia, raczej na pewno nie ostatnia. Będziemy działać cały czas w tym temacie.
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy! Siema!
Woda jest gorąca, znowu, to już drugi raz dzisiaj i woda jest naprawdę gorąca dzięki tym sercom, które są tak gorące.
Ile tutaj osób morsuje z wami?
E, powiem szczerze, że nie jestem w stanie, trzeba by policzyć, może około dziesięć osób nas jest.
Ale zapraszamy na chętnych, zapraszamy cały chętnych, zawsze nas jest mało, nie? Zawsze może być więcej.
Ile?
Ahoj, nazywam się Tymoteusz Koczyński, e, jestem z Katowic, nasza grupa Elwry też jest ze Śląska e, i dzisiaj zrobiliśmy pokaz specjalnie na e, miejsce, które jesteśmy nad wodą, więc zrobiliśmy pokaz, jak widać, piracki. Użyliśmy różnych sprzętów, e, staraliśmy się, żeby pokaz był zróżnicowany.
Z, zaczęliśmy od pochodni, od dymów, potem przeszliśmy przez wachlarze, pojki, rope darta i, i skończyliśmy na iskrach, które zrobią największy efekt.
Jak co roku gramy dla WOŚP-u, mamy cztery koncerty, zaczęliśmy o osiemnastej, gramy, gramy przez cały czas, na barze jest puszka i jak co roku zbieramy pieniądze dla chorych dzieciaków.
Jak bardzo szczytny jest to cel dla was?
Oj, ogromny. Jak co roku chcemy się angażować, bardzo jesteśmy zadowoleni, że możemy pomagać i że, że właśnie przez koncerty możemy zbierać pieniądze na sprzęt, który jest bardzo potrzebny.
Proszę Państwa, bardzo serdecznie wszystkich witam i za wszystko, wszystko dziękuję. Cukierni Polatek tak samo dziękuję z osiedla Stałego, bo tradycją stało się już, że za każdym razem daje nam piękny czerwony tort.
A głowa ma bredzi. Na myśl o wieczorze nie mogę usiedzieć. I będzie pięknie i miło ogromnie. Niezbyt cnotliwie, niezbyt skromnie. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeni.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jawor Ekspresu i zapraszamy na piątkowe informacje o tej samej porze. Dziękuję za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia.